No cześć, ogólnie stwierdziłam, że sobie pokopię i wyszło na to, że pokopałam trochę, 3 godzinki. Ale to nie było dla mnie tak łaskawe jak wczoraj, więc znalazłam tylko albo aż 43 diamenty przez 3 godziny. No, raczej 3-godzinnego materiału nikt by nie chciał z tego. A jakby ktoś chciał, to ja naprawdę z chęcią pokopię z wami razem. Ale tak to nie wiem, no, miałam w planach pokopać 15 minutek. No, a się skończyło na 3 godzinach. Więc co? Chciałam was tylko powiadomić, że takie coś zrobiłam. A i oprócz tego stwierdziłam, że tu będzie enchanting, bo sobie zrobiłam enchanting. Nie wiem, czy to się w końcu nagrało u mnie, czy nie. Jak się nie nagrało, to przepraszam. Ale zrobiłam sobie enchanting i będziemy mogli enchantować. Do przyszłego odcinka sobie tutaj porozmrażam krówki i w ogóle. Więc w przyszłym odcinku postaram się już mieć trochę biblioteczek. Albo zrobię z tego odcinek. O, tak, zrobię odcinek z tego. No to co? No to teraz to siema!